No, w tej wiacie mamy jakiś obraz. Kurde, bo źle sobie kucnąłem. Bo to też szklane jest. A ten koszyk jest ze stokrotki. Po co tutaj był koszyk ze stokrotki, to ja nie wiem. Idziemy tam. Opona Continental. Jakiś materac dziecięcy, tu fotel. Tu nikt dycha nie posprzątają, tego zawsze tyle samo jest. Tutaj pod wiatką nabora Komorowskiego mamy co? Wycieraczkę. A to jakiś materac. A nie, to było na marynarki wojennej. Tutaj, gdzie były te drzwi dawniej. Opony Goodyear jakieś. Nie wiem, co ktoś wyrzucił. Chyba dobre są. Nie wiem czemu. I nic ciekawego. Tu chyba okap jest. Tak, bo tu żarówka jest. Parasol, choinka. Takie coś. Ta wiata nowa zamknięta, a mamy tam, widzicie, umywalka PRL, podoba mi się taka, ale ja jej sobie nie zabrał sobie. A tutaj to co to jest? Tablety jakieś? Nie, nie wiem, co to jest. Chyba nie. Czy podejdziemy sobie tędy i tu. Lubię takie umywalki, ja sobie nie wezmę. Tylko chciałem pokazać z drugiej strony, bo oczywiście wiatę zamknęli, bo śmieci chronią, kurde. Nie, jak się na to patrzy, to myślę, że to jakaś waga jest. W tej wiacie zamknięte jest tylko jakieś łóżko. Nic ciekawego. Tam jest pompa, tu jest Westerplatte 14A, a tutaj mebelki wyrzucają. Umywalka. Pęknięta. Pudełko po kasecie Białej Rosy. Nie no, tutaj to zawsze coś jest, patrzcie. Nie no, zacina się. Nie, bo tutaj się nie otworzy, dobra. To jakiś minutnik był, tu światło. Master Cook. Takie kawałki drewna. Tutaj inne kawałki drewna z bardzo ładną okleiną. A nie, to od szafki jakieś. To jakiś termos, co wygląda jak z PRL-u. Oczywiście mebelki. To chyba jakieś łazienkowe, czy nie wiem. Tam już nie wejdę. To jakaś lampa. To chyba od niej klosz. Klosz. Opona rowerowa. Kratka. Prześcieradło. Fu. Chyba nic ciekawego. Dobra, dzięki za oglądanie, widzowie. Chyba tyle już.